Jeżeli ktoś lubi na siłę szukać wrogów, a takich jest coraz więcej, coraz bardziej się ujawniają, to jest jego sprawa. Ja wolę szukać przyjaciół w życiu i nie wrogów. To jest dla mnie tak proste jak dwa plus dwa równa się cztery.
Częstować się gorącą, ciepłą zupą, która was ogrzeje i która zaprosi was do naszego studia.
I powiem krótko teraz, Warszawo, na to erato.
Cały czas trwa zbiórka. Jak widzicie, na naszym koncie już ponad trzynaście milionów złotych, ale to są cały czas przede wszystkim pieniądze internetowe. W zbiórkach elektronicznych zebraliśmy już ponad dziewięć milionów złotych. Złote serduszka dziewięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy, złote karty telefoniczne, telefoniczne sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Wpłaty w portalu interia kropka p l dwieście dziewięć tysięcy i wszystkie formy zbiórki możecie znaleźć na stronie wspieraj wosp kropka org kropka p l i tam także znajdziecie taką formę zbiórki, która nazywa się Światełko do nieba w serwisie zrzutka kropka p l. Opowiedzcie o tym, jak idzie wasza zbiórka. Zrzutka kropka p l jest z nami.
E, Siema, jak co roku już jesteśmy z wami, zebraliśmy już trzydzieści sześć tysięcy ponad. E, mamy nadzieję, pobijemy rekord sprzed roku i zapraszamy gorąco do zapalenia własnej gwiazdki na naszym wirtualnym niebie. Wystarczy wejść na zrzutka kropka p l ukośnik wośp.
Brawo, wielkie dzięki dla was. Zrzutka kropka p l trzydzieści sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych i ta kwota cały czas rośnie. Złote serduszka. Numer jeden, pięćdziesiąt tysięcy Krzysztof Drozd. Biogen spółka z o o, czterdzieści tysięcy złotych numer dwa, a numer trzy Hanisat jeden, trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy złote. To jest aktualny stan złotych serduszek. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przyjechałem na przystanek Woodstock do Żar. Po raz pierwszy byłem wtedy w pokojowym patrolu. Byłem bardzo dumny, że mogę pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, choć wtedy nas w patrolu było zaledwie sto osób. Dzisiaj pokojowy patrol to jest prawie dwa tysiące ludzi. W całej Polsce są z nami w sztabach, w wielu miejscach strażak. Patrol to jest twoja działka.
Dokładnie tak, działam w fundacji, zajmuję się Pokojowym Patrolem i są tutaj z nami. Jesteście? Sami widzicie, są. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście być z nami na przykład na finale, na przystanku Woodstock i pomagać w tworzeniu takich rzeczy właśnie, które robi fundacja, zapraszamy na nasze szkolenia. Wystarczy wejść na naszą stronę w w w kropka wosp kropka org kropka p l i tam już jest wszystko w zakładce Pokojowy Patrol. Oddaję mikrofon Krzysiowi.
Dzięki za mikrofon, to teraz możecie zobaczyć, jak pokojowy patrol pomaga Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Gorącej duszy ja wprost nie chcę. Otwieram serce, a tam znajduję szczęście. Ciągle daleko, a jednak tak blisko.
Co dalej?
Nie chcę cię stracić, chcę stracić wszystko.
Bloger, bloger.
Tylko dla ciebie chcę być dobrym człowiekiem. Może to miłość, może zaświeciła. Tylko dla ciebie chcę być dobrym człowiekiem.
Nie, nie, nie. Bo ja muszę się orientować, wiesz, to Okej, no to po kolei.
Może to
Bez Pokojowego Patrolu nie byłoby Wielkiej Orkiestry w tym miejscu, w którym jest mnóstwo ludzi w całej Polsce, gra z nami, pomaga nam w czerwonych koszulkach Pokojowego Patrolu.
Nie szukajmy tego, co nas dzieli, szukajmy tego, co nas łączy, a wszystko wtedy będzie dobrze i wszystko, co złe, kiedyś się skończy.
Kłaniam się wam bardzo i także jestem jednym z was. Dumny jestem, że mogę w wielu momentach także tę koszulkę włożyć na siebie. Pomagają nam także blogerzy, przez cały czas jesteście z nami, odwiedzacie nas w studiu.
Warto to oczywiście porozmawiać było o kobietach, ale tak naprawdę rób ta, co chce ta.
Jak pomagasz nam ty?
E, Ja jestem Kasia Gandor, rysuję śmieszne rysunki i jeden z takich śmiesznych rysunków, unikatowy, jedyny taki w całej galaktyce, oprawiony, piękny, wydrukowany, czeka na licytację.
Znajdziecie go na aukcji wosport kropka p l. Poproszę kwiaty, poproszę kwiaty. Bardzo ci dziękuję. Odwdzięczam się kwiatami. Widzę, że kolejne piękne dary na aukcję trafią. Opowiedzcie, co to za fantastyczne dzieło.
E, To jest mem z nieśmiertelnym tekstem Tomka Lipińskiego. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Ja go zrobiłam, zaprojektowałam, dla- dlatego przywiozłam go na licytację dla orkiestry, bo każdego dnia, kiedy gra orkiestra, udowadniamy sobie, że potrafimy stworzyć świat, w którym jest przepięknie i to jest normalne. I musimy tylko zapamiętać przez resztę roku, jak to się robi i wszystko będzie dobrze.
Bardzo ślicznie dziękujemy. Poproszę kwiaty. Poproszę kwiaty. Również odwdzięczam się cudownymi kwiatami. Floryści są z nami, grają z nami przez cały czas. Mamy kolejne przedmioty na aukcję. Mamy kolejne przedmioty na aukcję. Opo- pokażcie, pokażcie, co to jest. Opowiedzcie nam o tym fantastycznym przedmiocie.
To jest rysunkowa esencja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Cała energia, muzyka, ludzie, pomaganie, wszystko tu jest.
Bardzo ślicznie dziękujemy. E, blogerzy są cały czas z nami.
Blogisfera Norwa, my przez ostatni rok pracowaliśmy ze szpitalem dziecięcym w Olsztynie, aby poprawić doświadczenia dzieciaków i rodziców, którzy korzystają z poradni, czyli aby dać poczucie bezpieczeństwa i kontroli nad sytuacją.
Bo wy zrobiliście niesamowitą rzecz. Szpital w Olsztynie, który zbadaliście pod kątem tego, czego pacjent może oczekiwać od tego miejsca, jak najlepiej mu pomóc, został specjalnie dostosowany do tego, żeby jak najlepiej pełnić swoje usługi.
E, dokładnie tak, a okazało się, że tym, co jest najważniejsze, to jest właśnie poczucie bezpieczeństwa i zaproponowaliśmy kilka rozwiązań, co zrobić, aby to poczucie bezpieczeństwa rzeczywiście rodzicom i dzieciakom dać.
Dobrze, pędzimy do Volkswagena. Dzięki bardzo. Kwiaty dla ciebie poproszę. Kwiaty bardzo proszę od naszych florystów. W wielkim podziękowaniem dla nas. Pędzimy do Volkswagena. Marka Volkswagen gra z nami w tym roku, pomagając nam prowadzić program Ratujemy, Uczymy Ratować. Powstał taki projekt. Mali ratownicy. Opowiedzcie o tym, czym jest ten pomysł.
Mali Ratownicy to projekt, dzięki któremu chcemy docierać do Najmłodszych, do dzieciaków ze szkół podstawowych, to im przekazujemy wiedzę na temat udzielania pierwszej pomocy poprzez zabawę, poprzez różnego rodzaju gry w taki angażujący sposób. Także ci dzieciaki zapamiętują i wynoszą sporo pozytywnego doświadczenia.
To bardzo trudne dzieło, popularyzacja wiedzy o pierwszej pomocy. Pierwsza pomoc jest już w szkołach podstawowych w całej Polsce. Bo zobaczcie, jak Wielka Orkiestra działa w szkołach podstawowych, kiedy uczy w ramach programu Ratujemy, uczymy ratować dzieci z klas jeden trzy pierwszej pomocy.
I ostatnia piosenka zespołu pieśni i tańca Farbenlehre zwie się nie mniej, nie więcej, a Farbenlehre.
G dwa.
Jeszcze raz?
G dwa.
Panie Orze.
Przyszła w końcu taka chwila, by powiedzieć kilka słów. Kiedy to się zaczynało, było nas tylko dwóch. Pierwsze próby i koncerty, garażowy styl. Pamiętam te chwile, jak dziś. Chcemy wam podziękować za spełniony sen, za te wszystkie koncerty, kiedy spotkaliśmy się. My jesteśmy wiecznie młodzi.
Ratujemy, uczymy ratować to jest coś, czego jesteśmy jako Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy bardzo dumni, dlatego że dzięki temu pierwsza pomoc upowszechnia się i czym skorupka za młodu, według tego hasła, według tej zasady pomagamy uczyć i uczymy dzieci pierwszej pomocy w szkołach podstawowych. Dzisiaj gramy w dwudziestym piątym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zerkam na konto, ponad trzynaście milionów złotych zebraliśmy do tego momentu, między innymi także poprzez granie G dwa gra z nami.
Tak jest, to już jest kolejny raz, kiedy jesteśmy z wami. Oprócz takich oto e, serduszek z dedykacjami, mamy koszulki od Gamersów z, audi- z autografami, jest tam Navi, wszystkie gwiazdy i sportu i streamerzy. Zapraszamy do licytacji.
Powiedz mi, gdzie można waszych gamerów spotkać? Jak waszych gamerów można namierzyć w internecie? Gdzie ich znaleźć?
Słuchajcie, to są e, różne streamowe e, platformy, Twitch, e, również G dwa kropka com. Tam na pewno ich znajdziecie. Oni są w internecie, wszędzie.
A czy jeżeli ja będę chciał być gamerem i dołączyć do was, mam taką szansę?
Tak, ale musisz zacząć grać. <laughs>
No to będzie trudne, bo czasu coraz mniej, ale dobrze. Jeżeli nie będę grał, to może będę wysyłał es em esy. E, Tych es em esów jako Wielka Orkiestra wysyłamy bardzo dużo. Dzisiaj także w trakcie tego dnia komunikujemy się w ten sposób z dziennikarzami, komunikujemy się poprzez es em esy z pokojowym patrolem. To wszystko dzięki takiemu narzędziu, które zapewniła nam firma Serwer S M S. Czy wy już policzyliście, ile orkiestra wysłała es em esów na przykład w ostatnich tygodniach czy od początku roku?
To jest niemożliwe do policzenia. Przyznam szczerze, że sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy razy ileś tam es em esów dziennie to są ilości niewyobrażalne.
Dzięki serwerowi S M S także sztaby mogą dzisiaj informować nas o tym, ile zebrano pieniędzy.
Dokładnie tak. Dzięki nam możliwa jest dwukierunkowa komunikacja, to znaczy sztaby wysyłają S M S-y do wolontariuszy, a wolontariusze mogą na te S M S-y odpowiedzieć, więc jest to naprawdę fajna sprawa.
Nie wiem, czy wiecie, ale to także serwer S M S podaje nam dzisiaj w ciągu dnia na bieżącą informację o wyniku zbiórek poprzez właśnie wysyłanie S M S-ów. Bardzo wam dziękujemy. Poproszę kwiaty z wielką wdzięcznością od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dla serwera S M S. Znany lekarz, znany lekarz jest z nami tutaj w studiu finałowym. Znany lekarz to przychodnia, która dzisiaj przyjmuje wszystkich tych, którzy pojawią się z Warszawy, z okolic. Znany lekarz, dużo ludzi macie? Macie oblężenie na tych stanowiskach z lekarzami?
Znany lekarz i przede wszystkim Dumel Discovery, bo jesteśmy dumnymi ambasadorami marki e, z zabawkami i dzisiaj właśnie...
I, przy, I przede wszystkim dzisiaj będziemy licytowali bardzo fajne rzeczy, fajne zabaweczki.
Tak! Przede wszystkim mapa świata, lustereczko, wszystko zależy od was. Ile wy licytujecie? Zachęcamy serdecznie. Jurkowi z tego miejsca serdecznie gratulujemy dwadzieścia pięć lat, wielki sukces.
A nagrody warte są tego, bo są cudowne i fantastycznie można się przy nich bawić, a dzięki temu spełnić jedno z najważniejszych celów dzisiejszego dnia, dołożyć do akcji.
Tak.
I te wszystkie rzeczy zobaczycie w serwisie aukcje wosp kropka org kropka p l. Zobaczcie, co jeszcze można dzisiaj u nas licytować.
Od trzydziestu lat my jesteśmy Farbenlehre, dusze dzieci tu jest nasz i wynik znaczy wiele. Idziemy przez czas i ciąg dalszy nastąpi, dziękuję bardzo!
Tak, tak, poproszę kwiaty. Jasne.
Farbenlehre wiecznie młodzi, starsi od orkiestry. Chodźcie, zrobię wam zdjęcie. Zrobię wam zdjęcie, bo nie ma żadnego fotografa. Kucnijcie sobie, chłopaki.
I te wszystkie niesamowite przedmioty znajdziecie w serwisie, w serwisie aukcje wosp kropka org kropka p l, a wszystkie elektroniczne metody wsparcia na stronie wspieraj wosp kropka org kropka p l. Cały czas licytujecie, cały czas wpłacacie pieniądze. Poprzez stronę wosp kropka org kropka p l przekazaliście już ponad dwa miliony złotych, a to dopiero się rozkręca, bo te największe emocje, te największe kwoty będziemy tutaj przeżywać i obserwować dopiero wieczorem. Gamerzy, cały czas gracie. Jakaż to niesamowita rzecz. Grać, bawić się, ale jednocześnie pomagać.
Zbieramy pieniądze przede wszystkim kolejny raz. Jesteśmy w Pałacu Kultury i Nauki na czwartym piętrze razem z ekipą Jarok po raz kolejny. W tamtym roku zebraliśmy pięćdziesiąt pięć tysięcy w zaledwie dwanaście godzin. W tym roku jesteśmy z kolegami, z koleżankami. Gramy w gry, gramy w kalambury, tańczymy, śpiewamy i pokazujemy, że można siedzieć w domu i po prostu pomagać. Płatności internetowe, pozdrawiamy i siema!
Dzięki bardzo, ale się dzieje, ale się dzieje. Pamiętajcie, że przez cały czas możecie oglądać nas na kanale YouTube Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeżeli przełączycie do okienka obok, to nie zobaczycie studia, ale zobaczycie ten niesamowity koncert, który trwa pod Pałacem Kultury i Nauki. My zapraszamy was gorąco na antenę kanału T T V o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć. No i cały czas gramy do późnych godzin wieczornych. siedemnasta czterdzieści pięć T T V. Zebraliśmy trzynaście milionów czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych. To stan na teraz.